Silniki atmosferyczne z serii Skyactiv w magiczny sposób łączą nowoczesne cechy i żywotność. Żywotność przekracza trzysta tysięcy kilometrów, pomimo wysokiego stopnia sprężania i skomplikowanej konstrukcji są bardzo niezawodne, a większość dolegliwości, zatkany układ paliwowy, awarie cewek zapłonowych, wiąże się z ich wrażliwością na jakość paliwa. A I dziewięćdziesiąt dwa jest przeciwwskazany. Zarówno silnik dwulitrowy, sto pięćdziesiąt kilometrów, jak i dwa i pięć dziesiątych, sto dziewięćdziesiąt dwa do stu dziewięćdziesięciu czterech kilometrów są podatne na związane z wiekiem oparzenia oleju, ale z częścią mechaniczną nie ma problemów. Często występują skargi na wibracje. Powody mogą być różne, czasami konieczne jest przepłukanie zespołu przepustnicy, czasami konieczna jest wymiana mocowania silnika. Łańcuch rozrządu żyje ponad dwieście tysięcy kilometrów, chociaż napinacz będzie musiał zostać wymieniony więcej niż raz. Istnieją hydrauliczne kompensatory szczelin. Neutralizator rzadko wytrzymuje do stu pięćdziesięciu tysięcy. Silnik dwa i pięć dziesiątych turbo, dwieście trzydzieści jeden kilometrów, uzyskano poprzez zainstalowanie turbiny w silniku wolnossącym ze zmniejszeniem stopnia sprężania z trzynaście jeden do dziesięć pięć jeden, co ma korzystny wpływ na zasoby. Silnik powstał w dwa tysiące siedemnastym roku, nie ma informacji o typowych awariach. Opinie właścicieli są w większości pozytywne. Zalecenia: nie jeździć na zimnym silniku i skrócić o połowę częstotliwość wymiany oleju. Mechanika i klasyczna hydrauliczna automatyczna skrzynia biegów to sześciobiegowa, naszego własnego projektu. Obie są długimi wątróbkami, wytrzymują dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy kilometrów, oczywiście z ostrożnością. W przypadku automatycznej skrzyni biegów oznacza to minimalizację gwałtownych przyspieszeń, wymianę oleju przynajmniej co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, okresowe kontrole i aktualizację oprogramowania elektroniki sterującej. Wymiana oleju nie zaszkodzi manualnej skrzyni biegów, zwłaszcza jeśli korzystają z niej zwolennicy aktywnej jazdy. Mechanika była dostępna tylko u młodszego Mogora, a sprzedaż takich samochodów była niewielka. Podkreślają problemy, z którymi boryka się wszyscy lub niektórzy, każdy właściciel Mazdy B G J. Plastikowy napęd lusterek pewnego dnia zablokuje się podczas składania, tylne zaciski szybko się zakwaszą, a dźwignia hamulca ręcznego i automatycznej skrzyni biegów ulegnie awarii. Aby naprawić napęd lusterka, produkowany jest metalowy zestaw naprawczy. Zaciski, śruby regulacyjne w tylnym zawieszeniu oraz mechanizm hamulca postojowego należy okresowo czyścić i smarować. Końcówka wyłącznika krańcowego ginie w selektorze, co powoduje ciekawe usterki. Urzędnicy lubią wymieniać zespół selektora, ale zwykle wystarczy wymiana uszczelki. W zawieszeniu praktycznie nie ma słabych punktów, nawet kolumny stabilizatora wytrzymują ponad pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jedynym ale jest to, że zasoby rodzimych amortyzatorów są nieprzewidywalne. Niektóre egzemplarze dostarczono na osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, inne na dwusetną.
Przebieg Mazdy sześć jest łatwy do obliczenia, ale rzeczywistą długość samochodu można łatwo określić na podstawie stanu boków siedzeń, tapicerki kierownicy i dźwigni zmiany biegów. Na sto tysięcy są zużyte niemal do dziur.